Postanowiłem wynająć czterech graczy z levelem dziesiątym na Faceicie, żeby pomogli mi wygrać mój ostatni mecz w drodze do trzydziestu tysięcy ratingu Premier C S dwa. Ale zanim to, zobaczcie, jak wyglądała moja droga do przedostatniego meczu o trzydzieści k. dwieście jeden.
Hello guys.
Hello.
They have, um, yeah, uh, more mid, more mid.
Be clear probably.
F.
Okay.
Yeah, ramp, ramp, ramp.
Ah.
Ramp, last. Uh, they pushing mid. I think they pushing mid.
I'm
No.
Heaven.
Mid, mid.
Two more, three more maybe. Two or three. Ten H P.
If ramp one.
Ramp. Ramp.
Ten H P heaven. Two. I jesteśmy coraz bliżej trzysta punktów. I have it.
Uh, who's cheater? Who's cheater? Tell
Two door and Baxter, both in last match.
I check, I check, I check. Okay, this guy full cheater. Shooter is full cheater. Okay, G G guys, both cheater guys, G G, G G. Bro, why always enemy team have cheater and not?
I don't know.
Price. Nice. Or under heaven.
Let's see.
Secret and garage. One is on a side.
A side.
Ten.
Pushing low.
Ten będzie komentował. Jak będzie Paris komentował, to widzę potencjał.
One more blue. Dead.
Up.
One cheater there.
ten H P on ramp.
Cheater. Side. Squeaky ping, squeaky. A clear.
Let's go! Bot, fucking bot, kończyc, fucking bot! Three, two, one, no time, let's go. Nice.
Under heaven and B.
One H P.
And B, small, small door.
I'm going with.
Behind dildo.
Daj mecz awans. Jest, dobra, minus czterysta sześćdziesiąt trzy. One more. Close, close.
Short, short, short. Toilets one, toilets one.
One more monster.
Low, low. fifty H P going, going long. Wow. He missed.
Dead.
Side, side,
Dead.
side.
Let's go!
Nice.
Let's go, boys, nice! Nie zagrałem zbyt dobrego meczu, a na cheaterów ciężko. Mamy pierwszy raz. No i dotarłem do momentu, gdzie jeden punkt dzieli mnie od trzydziestu tysięcy ratingu Premier w C S dwa. A żeby mieć większe szanse, postanowiłem zapytać o pomoc w moim ostatnim meczu. Dokładniej to Esta, Demfa, Kubiksona i Emerseka. Wystartowaliśmy mecz, no i niestety po moim killu skoku kolega w enemy teamie stwierdził, że wyjdzie z meczu, żeby wrócić silniejszym.
Tak, tak, definitywnie. Ale kurwa, że się rozbili, panowie.
<laughs>
X D.
Tam idzie był.
Wyszedł rampę.
Wyszedł już side.
Albo jest głupi, albo...
Nice.
O!
Waka dostał!
Waka dostał X D, niestety. Który dostał bana?
Tak, z fleszami w szczególności.
Fleszami peteczka, tak jest. Oj, smoke, ale przebijamy, nie boimy się, nie boimy się.
Ja mam.
X D.
Do dołu, do dołu. Nice, jazda!
Ej, ale duple echo był!
Co oni robią?
Nice.
To długie trzeba zająć, nie?
Drzwi, patrz mi ktoś drzwi.
Długie leży.
Nie.
I wyjazd z niego, jazda panowie, wszyscy, wszyscy, anarchia!
Obity, obity skurwiel.
Nice.
Dobrze, akcja drzwi jest tu była, tak jest.
Nie chcę heada.
Nie, nie, niemożliwe.
Lobby jeden.
Ktoś się boostuje na heaven, czy nie?
Dobrze. Jest za, za niebieską, zostawiam ci go. Biegnij, biegnij! Leć!
Pierdalam, wypierdalam!
Leć! Za niebieską, będzie jest twój, jest twój. Tak jest!
Uuu, kurwa, ale go graliśmy, ja pierdolę!
<laughs>
Ja.
Tą ścianę.
Bez dziur?
Bez dziur.
Ogólnie to chciałem to zobaczyć, więc ci rzucę.
I tu. Tylko tu.
Gdzie?
To co oznacza tu?
A tu. Masz, <laughs> masz szyb.
Ja tam bawić, się bawić barem.
Kurwa, czekaj. Nie wiem, czy to tu.
Obia...
A czekamy, czekaj, czekaj.
Poczekajcie, poczekajcie.
Jest, ty, jest!
Ale smoke na main jest, kurwa.
Jedynka siadła! Jedynka siadła.
No jak coś to ja, jak coś to...
W garażu, garaż, garaż, garaż.
Ja żadnego smoka nie znałem, ale chuj.
<laughs> No powiem ci, dwa na mainie.
No dobrze, dobrze, siedzi, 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 siedzi.
Rozbijam.
O kurwa, jaka ściana na maina, ja pierdolę.
No i ściana taka, że tu.
Nice, nice.
Leży.
O,
Kurde.
Oj.
Nice.
Nice. Teraz moja specjalność, smoke na heaven.
To też chcę zobaczyć.
Okej. A chyba tu? Czy niżej? Chyba tu?
chyba tu.
Hop.
Ty, ty, ale w dobrym momencie wrzuciłeś. I chyba siadło.
Nie no.
Tu jeden.
Na kurniku, na kurniku.
Main śpi.
Jak zaskoczył, ty nagrzany jest.
Rambo, Rambo.
<laughs> Uuu, dobra, jak on się nie odpali potem, to jest koniec. To już jest trzydzieści k.
Main lewo.
Leż. O kurde, hejka. Może? Jeszcze jeden, jeszcze jeden kurnik, kurnik. Ciebie, dawaj. Jeden. Tamten ma zero, ten, ten co ty strzelałeś do niego.
Chodź tu, kurwo. Nie no.
A, zgadłeś, zgadłeś, N T N T.
Jesteś ten, kurwa? Ty jesteś bro his face, kurwa?
Tu.
Teraz.
Na pierwsze.
dziesięć H P ma. A on mu normalnie trzyma drzwi tego.
Widzisz, działa.
Działa, działa.
Skanuję się.
Widzisz? Działa.
Yy, dwóch side, dwóch side. Jeden.
Ja węczę.
Jeden na ścianie. Pod...
Co te?
Ja mogę otworzyć drzwi jak chcesz.
On na ścianie może być. Dałem raczej.
Węcz, no zabij go, kurwa.
Kurwa.
Last no info ogólnie, ja go nigdy. No mówiłem, że nie trafi, tak. A będzie.
Nie, rampa.
Oj, trzech.
Wyszli.
Powiem, wyjazd z rampacie?
Ta, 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 raz, dwa, trzy. Jest set event. I zero. A,
Ty, Donha, nie wiem.
O.
Mogę banana six seven.
a to my, możesz skanować jak chcesz.
Odpuszczam heaven, odpuszczam heaven.
Drzwi, drzwi zostały wyjebane z kopa. Drodzy państwo.
Na boksie.
Przebiegli, secret. Secret, secret.
Rampę będą wejść.
Jeden secret. Kurnik wchodzę.
Daj mi.
Pan? E, chyba Heaven, Side i kurnik. Chyba. Trzy pistolki z Kevem. Jedziemy tak. Ja z Kubiksonem jestem rampę, wy kurnik i jeden tam drzwi, a jeden kurnik. Jedziemy!
Mnie spalili.
Dawaj, dawaj, dobrze, dobrze, jazda, jazda! Ależ cool! Nie ma.
No mam kurwa.
A bo chłop tu jest.
Uuu.
Paka ty,
Pakam, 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 Kubikson. Paka leży.
Leży.
Leży?
Heaven!
O kurde, ty.
trzydziestoletni gaba, zaufajcie.
Okej.
Ale będzie shorts.
Bo timing, kurwa, kurwa.
Albo timing, no.
Daj mi krótko.
No, albo tam w kurniku.
Ty, a co ty planujesz?
No.
Biegnie!
No i co?
No powiem ci, kurwa.
Się śmiali,
Okej.
Nie, nie wierzyli w plan, nie wierzyli w ten plan.
kurna. Haters gonna hate.
<laughs>
Okej.
A to trzydziestoletni global gotuje, kurna.
trzydzieści lat. Okej.
Czemu się na mnie spojrzał, jak to pobiegł dalej? Dwóch, jeden plantuje chyba.
Znaczy na ciebie przecież nie spojrzał.
Jak nie?
Nie.
Aha. Gonią, gonią, ale bombardiro. Zero. <laughs> Jak? Co jest? Co jest?
Ty, ja nie wiem, kurwa, o co tu chodzi, nie?
Jak? Squeaky, squeaky rampa.
Zabijesz go? O kurwa, chyba się odjebało.
X D. No, chłop z A D, A D, S, H. Marchewa, marchewa! A nie, to jest tu.
Rampa! Kurwa, czemu ty biegasz?
Leży? Chyba ja ginę. Nie wiem, co ja robię. Jeden V P chyba stoi cały czas obok ciemnia.
Jedna rampa. Rampa.
I ciemnia. Kurde. Wydaje mi się, że trzech. Ja mam lipę, dół mnie trzyma. Dwóch na czerwoną i jeden dół. Dwóch na... Jeden już dół, dół biega. Ja uciekam. Do góry.
No dwie schody macie.
Dalej przed lecą.
Zero ma. La, la zero, nice.
Obity drugi jak chuj.
Aj.
Leży silo.
Dwóch rampa.
Oni dwóch nas zaskoczyli.
Drzwi, drzwi, a nie to.
No nie, co ja dostaję?
Freestyla. Górę wyszedł.
Dwóch, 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 dwóch.
Dwóch.
<laughs> O!
Oj.
On nie wie. I?
Tak, tak.
No pięknie. A? A?
Dobra, to lubię.
Będzie trzydzieści k czy nie?
Będzie trzydzieści k czy nie?
A!
Paka na silo.
Niestety upośledzony się trafił.
Tak się spodziewał.
Jest, jest, trzydzieści k!
Zabij go, dawaj, daj mu trzydzieści koła!
Tak jest! Let's go! Pierwszy raz, pierwszy raz trzydzieści tysięcy, let's go!
Daj mu trzydzieści k, cancel mecz, kurwa!
<laughs> No co, no i mamy, mamy szampan, kurde nie mam. No to trzeba coś mocniejszego. <laughs>
Idę się kurwa.